No siema, widzowie. Właśnie tym ja pokażę wam woblery, może już przyszły, a ja wchodzę już to w kroksach i w piżamie. No, ja się trochę boję. Daj założę. O, dzisiaj sobie shorts o Grimace Shake. Ale subskrybujcie mój kanał, bo już dopiero chyba mnie niektóre osoby odsubskrybowały. O, nowi sąsiedzi są. Ten to nie był tego starego sąsiada. No i spoko jest. Spoko. Ja się trochę boję. Ale nieważne, widzowie. Dzisiaj będzie fajny short. Na pewno dużo wyświetleń będzie miał. To by każdy by chciał oglądać. No już parę shortsów zrobiłam, nagrywam. Okej. To jest nasze. Nic. Nic. Ciotek przysłał mi woblery. No nic. Zobacz. No nic. Chociaż powiem wam coś o tych woblerach. Ciotek nam zamówił, bo ja chciał mieć woblery na szczupaki. No, nie będę wam mówił, jakie nam kupił. Może powiem. Kupił nam gumę jakąś, woblery. Pewnie duże. Jeszcze taką linkę, co może dużo trzymać. To wszystko to kosztowało 200 zł, bo to z Polski do Norwegii przychodzi. No, także nara.